W ostatnim odcinku mówiłem o dużych zmianach, które nastąpiły w życiu i śmierci Bruce'a Bannera, ale teraz czas najwyższy pogadać o tym, do czego to wszystko doprowadziło, czyli o niesamowitej serii, jaką jest The Immortal Hulk. Serii, która cały czas się ukazuje, odpowiada za nią oczywiście Al Ewing, który do tej pory miał bardzo ciekawe serie, ale może nie najbardziej sprzedające się, głównie dlatego, że brał na warsztat bohaterów i drużyny, które nie są, wiecie, na pierwszym planie, jak na przykład The Ultimates, czy USA Avengers, czy US Avengers. Właściwie zależnie jak to się przeczyta, no to nie są najbardziej chwytliwe tytuły. Według mnie w każdej z tych drużyn robił naprawdę bardzo dobrą robotę, no ale tak jak mówię, to nie są postacie jakoś reklamowane przez filmy, czy to nie są drużyny, które mogą być szerzej znane. Więc ciekawe było, co będzie, kiedy zabierze się za Hulka. Postać, która nigdy nie sprzedawała się dobrze. Umówmy się, Hulk nie miał zbyt wielu, wiecie, przebojowych momentów poza Wielką Wojną Hulka czy Planetą Hulka, kiedy faktycznie trafiał do tych top 10. No ale z drugiej strony to jednak jest Hulk. To jest jednak postać, która pojawiała się w bardzo wielu filmach, miała swoje solowe filmy, no to jest jednak, czy seriale jeszcze kiedyś, w tym animowany, to jest jednak postać, która w jakiś sposób przebiła się do powszechnej świadomości. No i tutaj nowy na to twist. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, wszystko wywodzi się od tego konceptu, że Bruce Banner nie może umrzeć, że póki jest on połączony z Hulkiem, a czym jest Hulk? Tutaj być może się tego dowiecie. Póki jest Hulk, Bruce Banner nie może umrzeć. I choćby ginął nie wiadomo ile razy, za każdym razem pojawiają mu się tajemnicze zielone drzwi, przez które przychodzi i w jakiś sposób się odradza. Czasami jako ta sama persona, czasami inna. Jak wiecie, Hulk przez lata miał całą masę person. Był raz inteligentniejszy, raz był głupszy, raz był szary, raz był zielony. Wiadomo, to się w jakiś sposób zmieniało. I od tego Al Ewing postanowił stworzyć całą swoją historię, stąd też jej tytuł The Immortal Hulk. I tak tutaj będę spoilował calutką tą historię, więc jeśli ktoś chce sam się z nią zapoznać, a absolutnie polecam, bo jest fenomenalna, no to z góry mówię, że tutaj zdradzę wszystkie najważniejsze elementy, najważniejsze wydarzenia całej tej historii. No to zaczynamy. Jeżeli oglądaliście mój poprzedni materiał, to wiecie, że Hulk po konflikcie z Avengers ostatecznie pomógł im powstrzymać grę rozgrywającą się pomiędzy Grandmasterem a Challengerem. W ten sposób oczywiście świat został uratowany, a sam Hulk gdzieś zniknął i w sumie nikt zbyt chętnie go tam nie szukał. Wiadomo, cholera wie, co się dzieje z tym Hulkiem. I teraz w jaki sposób Al Ewing przedstawia nam pierwszą historię? Przede wszystkim Al Ewing postanowił zmienić trochę koncept Hulka i wrócić do jego korzeni horrorowych. Popatrzcie chociażby na tą okładkę, w której Hulk wyskakuje z ziemi. Jest to nawiązanie do innego komiksu, który zresztą miał swoją premierę w Polsce, Hulk, Potwór na wolności.
Ta poza, w której Hulk tutaj jest, w której wychodzi z ziemi, jest podobna, jednak o tyle, co tam wychodziło bardziej o pewnego rodzaju wyswobodzenie się, tutaj jest to bardzo stylizowane na horror, jako Hulk, ten jako zombie, potwór Frankensteina, który wychodzi spod ziemi, powraca do żywych. I cały komiks, przynajmniej większość jego numerów, jest oparta właśnie na tej stylice horrorowej, szczególnie pierwsze zeszyty, w których każdy z nich opowiada trochę inną historię, właśnie bazując na elementach horrorowych. Później to się oczywiście wszystko zaplata w jedną całość. Stylistyka horrorowa ma oczywiście ogromny sens, bo jeżeli popatrzymy na to, kim jest Hulk, mówię o tym koncepcie jego poczęcia w latach 60., no to jest on jakby taką sumą składową najróżniejszych tropów horrorowych. Z jednej strony jest to potwór Frankensteina i stąd też jego ten szarawy kolor. Jak wiecie, może Hulk na początku był szary, potem szybko został zmieniony na zielonego. Jest troszeczkę wilkołakiem, ponieważ na samym początku Hulk zmieniał się, raczej Bruce Banner zmieniał się w Hulka jedynie w nocy. Jest oczywiście, no to na to każdy wpadnie prawdopodobnie, doktorem Jekyllem i Misterem Hyde'em, wiadomo, te rozdwojenie jaźni. I w jednej strony super silna siła niszczycielska, z drugiej strony genialny, drobny naukowiec. I to wszystko razem jest zebrane. Oczywiście można jeszcze doszukiwać się innych tropów, ale te trzy są oczywiste. No i to oczywiście wszystko ma swoje horrorowe korzenie, więc jak najbardziej wrócenie do tego w przypadku Hulka, czego właściwie nie robił nikt w całej historii Hulka, co jest dziwne, ale ma to absolutny sens. I tak oto mamy pierwszą historię, w której widzimy w sumie zupełnie nie superbohaterską rzecz, historię, którą mógłby zająć się w sumie Punisher, gdzie jest rabunek na stację benzynową, idzie coś nie tak i jeden z gości, no, dochodzi do strzelaniny. W strzelaninie ginie na przykład mała dziewczynka i w strzelaninie ginie również niezidentyfikowany człowiek, który w taki nie najlepiej ubrany, wiecie, w jakichś łachmanach, może wędrowiec, który akurat znalazł się na miejscu i wszyscy oczywiście trafiają do kostnicy. Niedługo później, bo akcja nie śledzi tutaj, nie mamy Bannera czy Hulka, akcja śledzi właśnie tego strzelca, który okazuje się, że w sumie nie jest złym gościem, wisi kasę gangowi, ma rodzinę na utrzymaniu i w sumie go poniosło i spanikował, bo musi spłacać pieniądze, ale jest w sumie wykorzystywany przez ten gang i może gdyby ktoś podał mu pomocną dłoń, to jakoś by z tego wyszedł, odsiedziałby swoje, stał się lepszym człowiekiem. Wiecie, gdyby wpadł tutaj Kapitan Ameryka, to pewnie ta historia mogłaby mieć jakiś swój wyniosły morał i byłaby to historia o odkupieniu i o tym, że każdy zasługuje na drugą szansę, nawet jeżeli popełni okropny błąd w życiu. Jednak nie jest to historia Kapitana Ameryki czy Spidermana, tak więc kiedy nasz John Doe, niezidentyfikowana ofiara strzelaniny na stacji benzynowej, znika z kostnicy, a miejscówka gangu zostaje brutalnie zdewastowana, widzimy oczywiście Pierwszy raz tak naprawdę w tej nowej serii w pełnej okazałości naszego Hulka, który jest zupełnie rozmowny i dosyć, jakby to powiedzieć, mamy wrażenie, że sprawia mu to dziwną przyjemność rozwalanie całego gangu i teraz dorwanie gościa, który odpowiadał za właśnie tą strzelaninę. Hulk informuje tego gościa, że dziewczynka, którą zastrzelił w całej akcji, miała jedynie 12 lat. Po czym zaczyna mówić bardzo niepokojące rzeczy. Mianowicie mówi o tej wielkiej mocy, która się w nim kotłuje, którą zawsze należało powstrzymać, zahamować, ale w pewnym momencie przyszło mu do głowy, że może dałoby się ją całą wypuścić, na przykład na osoby, które zasługują odpowiedniej kary na przykład. I to jest wszystko oczywiście skupione na tej bardzo przerażającej twarzy Hulka, który teraz wygląda trochę inaczej, trochę straszniej, patrząc na to też, jak bardzo często potrafi się w bardzo niepokojący sposób uśmiechać. No, oczywiście nasz strzelec zaczyna tłumaczyć się, że on to zrobił, bo tu rodzina, bo utrzymanie i w sumie życie go do tego zmusiło i w sumie nie jest złym gościem, prawda? W kolejnej scenie widzimy raport, którego słucha dziennikarka Jackie McGee. To jest ważna postać, która przez resztę serii będzie szła tropem Bruce'a Bannera. Ona jest z nim w ciekawy sposób powiązana, ale o tym zaraz. I w raporcie dowiadujemy się oczywiście, że cała melina gangu została zniszczona, bardzo zostali mocno i brutalnie pobici członkowie. Natomiast owy strzelec, no cóż, jest warzywkiem. Każda kość w jego ciele została połamana i tak ma on rodzinę może na utrzymaniu, ale niestety nie wiadomo, czy on kiedykolwiek się obudzi, a jeśli się obudzi, to są bardzo małe szanse, że kiedykolwiek będzie jeszcze chodził. I na tym kończy się pierwszy zeszyt i on jest najbardziej oderwany od reszty historii. W pozostałych zeszytach już wszystko zaczyna się ze sobą zbiegać i dlatego zaraz o tym opowiem, jakie były dalsze losy Hulka w lekkim skrócie. Natomiast chciałem osobno powiedzieć w tym zeszycie, ponieważ jest on oderwany, ale jednocześnie ma nam mniej więcej pokazać, kim jest dzisiejszy Hulk. Dzisiejszy Hulk jest bardziej, nie powiedziałbym, że jest Punisherem, ponieważ no, to nie jest ten facet ze spluwami, który biega i zabija ludzi. Hulk nie zabił tutaj absolutnie nikogo w tej całej akcji, ale jest to taka siła osądu, można powiedzieć. On później jest wielokrotnie porównywany w historii Hulk w piekle, o której też zaraz powiem, właśnie do tego ostatecznego sądu, sądu Bożego nawet. Istoty, która sama w sobie nie jest dobra, ani nie jest zła, jest okrutna, ale jedynie okrutna wobec niegodziwców, okrutna wobec osób złych, więc je osądza, a następnie je karze, więc tutaj mamy właśnie najlepszy przykład tego, ponieważ ten bohater, ten strzelec nie jest w żaden sposób już istotny w późniejszej części historii, nie ma on żadnych powiązań z zielonymi drzwiami, nie ma on żadnych powiązań z promieniowaniem gamma, ale stał na drodze Hulka, stał na drodze tego osądu, Dokonał zbrodni i Hulk był tym, który wymierzył mu karę. I to jest ciekawe też nowe podejście do tej postaci. Kolejne dwa zeszyty opowiadają nam o starciu Hulka z innymi napromienionymi gamma istotami, choć starcie to za wiele powiedziane, bo w pierwszym przypadku chodzi o naukowca, który miał obsesję na punkcie badania gamma, generalnie nieśmiertelności, która za tym idzie, wiecie, Hulk właśnie jest Immortal Hulk. I ten naukowiec wstrzyknął sobie jakieś serum związane z gamma i nie wpłynęło ono na niego negatywnie, zaczął on się wręcz regenerować odpowiednio, więc następnie, kiedy zobaczył swojego syna sportowca, myśląc o tym, że prędzej czy później jego syn się zestarzeje, a teraz jest w tym swoim najlepszym etapie, najlepszym wieku, no to wstrzyknięcie mu, wiadomo, serum gamma spowoduje, że w tym perfekcyjnym stanie zostanie na zawsze. Oczywiście to się dzieje nie tak i syn umiera w bardzo, bardzo bolesny sposób, a niedługo później sam ojciec odkrywa również, że wydawało mu się, że nie ma skutków ubocznych, ale sam zaczyna niepokojąco transformować się i zaczynać bardziej przypominać takiego chodzącego zielonego szkieleta otoczonego właśnie jakąś aurą gamma niż istotę ludzką. Bruce'a Bannera ściągają do miasteczka pogłoski związane z niejaką klątwą, która przechodzi między różnymi osobami, powodującą, że one umierają, jednak szybko dowiaduje się, że tak naprawdę właśnie chodzi o promieniowanie gamma, które wydobywa się z tego zakopanego pod ziemią syna, który co prawda umarł, ale jednocześnie cały czas ta emisja gamma tam występuje ze względu na to serum i po prostu kolejne osoby, które zbyt często przychodziły na jego grób, same się napromieniowały i przez to umierały, bo wiecie, no, promieniowanie radioaktywne nie jest najzdrowszą rzeczą na świecie. Po czym, jak się okazuje, jego ojciec, naukowiec, zaszył się gdzieś w górach, gdzie napada ludzi, którzy do niego przychodzą, ponieważ facet ma kompletną obsesję na tym etapie na punkcie nieśmiertelności i boi się, że ktokolwiek, jeżeli by go zauważył, to mógłby go zabić, więc tam siedzi, generalnie stara się, żeby słuch o nim kompletnie zaginął, więc kiedy Hulk do niego dociera, niejako spełnia jego życzenie, pozbawiając go wszystkich możliwych kończyn i zakopując bardzo głęboko pod ziemią, gdzie nasz naukowiec może spędzać swoje życie wieczne, proszę bardzo. Jednocześnie nie będzie absolutnie nikomu w ten sposób szkodził. Jak możecie się domyślić, sam tutaj zainteresowany nie jest z tego powodu najszczęśliwszy. W drugiej historyjce już dużo mocniej skręcamy w stronę, w którą cała historia ma podążyć. Tutaj Hulk ściera się z gościem imieniu Hotshot. Znowu ściera się, to za dużo opowiedziane. Mamy innego napromieniowanego gammą gościa, którego moc polega na tym, że potrafi strzelać za laserami jak z pistoletów. Nic szczególnego naprawdę, więc Hulk nie ma najmniejszych problemów, żeby poradzić sobie z nim właściwie parę chwil. Cała historia jest opowiadana z perspektywy najróżniejszych świadków, czy to starszej pani, która była świadkiem całego zajścia w kościele, w którym ono było, czy na przykład księdza, czy policjanta, czy barmana, gdzie akurat w miejscu, gdzie na chwilę zatrzymał się Bruce Banner. Znowu nasza Jackie McGee, czyli nasza dziennikarka, stara się złożyć wszystko do kupy. I tutaj jakby najciekawsze jest to, że nasz Hotshot oszalał, ponieważ zaczął coraz bardziej widzieć jakieś dziwne zielone drzwi, za którymi ma kryć się jakieś niewyobrażalne zło. Jego dziewczyna, która również jest napromieniowana na gamma, zostaje znaleziona w ich motelu ze skręconym karkiem, głową wykręconą dokładnie na drugą stronę, a na ścianie widnieje zielony napis Green Door, czyli zielone drzwi. Mało tego, sam Hotshot po tym, kiedy zostaje powstrzymany przez Hulka i zabrany do więzienia, jak się dowiadujemy niedługo później, mamrocząc również coś o zielonych drzwiach, popełnia samobójstwo i po prostu wiesza się w więzieniu. Więc w tym momencie wszystko wokół Hulka zaczyna być dużo bardziej niepokojące. Na scenę wchodzi Sasquatch, Walter Langowski, czyli nasz kanadyjski odpowiednik Hulka, no tylko, że wiecie, futrzatego, no bo jest wielką stopą. Kontaktuje się z Jackie McGee, mówiąc, że razem z nią chętnie wytropi Bruce'a Bannera, patrząc na to, że zna go dosyć dobrze, kiedyś panowie byli współlokatorami, jeszcze za czasów studiów. Walter Langowski jest o tyle ciekawą postacią, że był on generalnie gwiazdą sportu, a nauką interesował się przy okazji, to nie był wyjątkowo jego konik. Natomiast kiedy dowiedział się o tym, że Bruce Banner zamienił się w Hulka, sam musiał koniecznie zacząć eksperymentować i powtórzono również w pewien sposób cały zabieg, który miał stworzyć Hulka. Jednak zrobiono to na biegunie północnym, gdzie po tej dawce promieniowania Walter zmienił się właśnie w Sasquatcha, w wielką stopę. I jest to o tyle istotne, że jak sam Walter mówi, na biegunach pewne granice między światami są troszeczkę cieńsze i kiedy udało mu się dokonać tego eksperymentu, promieniowanie gamma na chwilę uchyliło zielone drzwi, które wtedy Walter był w stanie zobaczyć. Jego historia później jest związana z duchami kanadyjskimi, z wielkimi bestiami, z którymi on się uporał. Jednak nie to jest teraz istotne, a właśnie samo promieniowanie gamma, które nadało mu tą monstrualną formę. W każdym razie sprawa staje się dużo bardziej skomplikowana, kiedy podczas odwiedzania lokalnego baru, w którym nasza dziennikarka domyśla się, że mógł wcześniej zatrzymać się Bruce Banner, dochodzi do bardzo dziwnej kłótni, która bardzo szybko eskaluje między dwoma bywalcami. Szybko wyciągają noże, a Walter, który próbuje się w to wtrącić i trochę, wiecie, zdeeskalować całą sytuację, dostaje takim nożem w plecy. No, on trafia szybko oczywiście do szpitala, gdzie jednak po intensywnej terapii umiera. Cała sytuacja jest tyle podejrzana, że zarówno barmanka, jak i sami sprawcy całego zamieszania nie bardzo rozumieją, co się stało. Barmanka mówi, że kolesie byli w sumie przyjaciółmi i spokojnie sobie rozmawiali jeszcze chwilę temu. Oni sami nie do końca wiedzą, o co się właściwie pokłócili, czyli czujemy, że coś jest tutaj nie tak i coś za tym wszystkim stoi. I kiedy nasza Jackie McGee siedzi sobie w holu szpitala, czekając na wieści o Walterze, odwiedza ją nie kto inny jak Bruce Banner, który siada koło niej i zaczyna z nią chwilę rozmawiać. Jest ona kompletnie w szoku, że sam Hulk siedzi tuż obok niej. Jednak zaraz po informacji o śmierci Waltera, Banner zaczyna się bardzo niepokoić. Dowiadujemy się tutaj, że Banner i Hulk mają teraz dużo lepsze porozumienie i Banner doskonale wie, kiedy Hulk chce wyjść. Jest to pokazane, jakby rozmawiali sobą przez lustro. W każdym razie Banner mówi, że Hulk ewidentnie chce wyjść na zewnątrz, to prawdopodobnie nie jest dobrym znakiem. A ponieważ zapada noc, a Hulk teraz transformuje się wyłącznie w nocy, Banner zaczyna obawiać się, że cokolwiek ostatnio wpływa na jego Hulka, czyniąc go taką trochę bardziej diabelską wersją, co zresztą będzie później dokładnie nazwane, również może dużo mocniej wpływać na naszego Waltera. I skoro zapada noc, a noc, jak on sam mówi, jest jego porą, w szpitalu wszyscy obecni, a szczególnie doktorzy, którzy operowali Waltera, mogą być w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Banner dociera na salę operacyjną i faktycznie zmieniony w Sasquatcha Walter, który jeszcze przed chwilą był martwy, pożywia się właśnie ciałami martwych chirurgów. A kiedy Banner próbuje przemówić mu do rozsądku, ten pazurami rozcina mu gardło, informując, że nie rozmawiasz już z Walterem. I tutaj umierający Banner oczywiście transformuje się w naszego Hulka, ponieważ jak wiemy, noc jest jego porą. Jednak, co jest bardzo ciekawe, Hulk tutaj po raz pierwszy używa zdania, które wielokrotnie będzie wracało jeszcze w tej serii, mianowicie: kiedy ranisz Bannera, biorę to bardzo osobiście. I to jest kluczowe zdanie, zrozumiecie, kiedy dojdziemy do końca całej historii. Podczas starcia Hulk stara się dowiedzieć, kim jest istota, która ostatnio wpływa na jego losy, która doprowadziła do samobójstwa poprzedniej pary, przez którą teraz Walter Langowski, ogólnie spokojny i pokojowy facet, pozabijał tutaj doktorów. I kiedy przybija go do ściany, nagle w lustrze widzi postać swojego ojca, ojca Bruce'a Bannera, a jest to bardzo demoniczna postać. Jeżeli nie wiecie, Bruce Banner miał bardzo traumatyczne dzieciństwo, nigdy nie zaznał nawet grama miłości od swojego ojca. Matka była bardzo wycofana i w sumie nie chciała nigdy stawiać się ojcu, a ojciec w końcu zdenerwowany zamordował własną żonę, po czym sam zginął z rąk Bruce'a Bannera, więc jak możecie się domyślić, Nie jest to postać, która wyjątkowo dobrze kojarzy się Bannerowi, więc również działa to na Hulka, który przez chwilę zaczyna bać się tej personifikacji, jednak jest w stanie szybko dojść do siebie i użyć mocy, która do tej pory była odpowiednia tylko i wyłącznie dla czerwonych Hulków, mianowicie wysysa całą energię gamma z Sasquatcha. To jest ciekawe, bo do tej pory tylko Red Hulk słynął z tego, że może absorbować energię, jak się okazuje. Nasz Hulk teraz też nabył takich umiejętności, więc wysysa absolutnie całą energię gamma, jaka znajduje się w Sasquatchu, na powrót zmieniając go w Waltera, na szczęście żywego Waltera, który już nigdy nie będzie mógł się oczywiście transformować w Sasquatcha, przynajmniej nigdy, dopóki jakiś scenarzysta nie wymyśli inaczej, no ale pełen tej energii gamma, w której również znajduje się pokłosie tej tajemniczej istoty, która podaje się za jego ojca, próbuje odejść. Po drodze zatrzymuje go Jackie McGee, która, i tutaj dowiadujemy się, dlaczego ona ma taką obsesję, jako dziennikarka chce koniecznie znaleźć Bannera, znaleźć Hulka, bo zadaje mu pytanie, jak mogę być taka jak ty? I jeżeli myślicie, że Jackie McGee chce zmieniać się w zielonego kolosa i niszczyć wszystko, to jesteście w błędzie, ale o tym dopiero dowiemy się niedługo później. To na dzisiaj wszystko i tak wiem, przepraszam was, mówiłem, że będą dwie części w poprzednim materiale, jednak kiedy zacząłem już nagrywać całą historię Immortal Hulka, stwierdziłem, że po prostu całej masy elementów nie da się pominąć, żeby ostatecznie móc pomówić o tym wszystkim, żeby to wszystko złożyć do kupy. I niestety zaobserwowałem, że materiały, które wykraczają mocno ponad 20 minut, zaczynają was męczyć. Wiele osób po prostu wysiada. Wiadomo, uwaga też nie jest wtedy tak dobrze skupiona, szczególnie kiedy nie jest to jedynie podcast, który gdzieś tam szumi w uszach, ale faktycznie są jakieś grafiki i trzeba być cały czas skupionym na konkretnym miejscu. Dlatego postanowiłem mimo wszystko to podzielić. Cały materiał jest już nagrany. Na podział zdecydowałem się dopiero, kiedy już go skończyłem nagrywać i wyszło mi prawie godzina tego wszystkiego. Więc prawdopodobnie pojawi się to w trzech częściach, ale nie martwcie się, one będą bardzo szybko po sobie się pojawiać, bo tak jak mówię, już wszystko jest nagrane, więc po prostu siedzę teraz i po kolei sobie to wszystko montuję. Także możecie być pewni, że kolejna porcja tego materiału pojawi się już właściwie lada chwila. Możecie na dniach, za dzień, dwa oczekiwać kolejnego fragmentu historii naszego Hulka. I oczywiście na końcu dopiero pojawi się duże, duże podsumowanie, w którym trochę postaram się pomóc wam przetrawić wszystko, co tu się stało, bo nie jest to tak oczywiste, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. Także trzymajcie się, czekajcie na kolejne materiały. Do następnego razu. Cześć.